Czy zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się w ciele kobiety i mężczyzny w chwili, gdy mężczyzna decyduje się zakończyć stosunek inaczej, wytryskując poza pochwą? Dla wielu par to tylko metoda zapobiegania. Dla innych temat tabu, o którym się nie mówi. Ale czy taki nawyk może mieć wpływ na zdrowie, satysfakcję seksualną, a nawet kondycję nasienia? Wielu mężczyzn po pięćdziesiątce zaczyna zadawać sobie pytania: czy moja erekcja jest wystarczająco silna? Czy mój organizm wciąż produkuje zdrową spermę? Czy to, co robię w łóżku, rzeczywiście służy mojemu zdrowiu i partnerce? Być może to, co uważasz za normalne i bezpieczne, wcale takie nie jest. A pewne przyzwyczajenia, choć popularne, mogą prowadzić do problemów z erekcją, obniżeniem jakości nasienia czy niepotrzebnego napięcia w związku. Dlatego w dzisiejszym materiale przełamiemy tabu i spojrzymy na wytrysk poza pochwą nie tylko z perspektywy antykoncepcji, ale przede wszystkim zdrowia intymnego i długoterminowego wpływu na życie seksualne. Dzień dobry, nazywam się doktor Zofia Nowakowska i jestem specjalistką w dziedzinie zdrowia intymnego, zdrowego starzenia się i psychologii zachowań. Na co dzień w moim gabinecie spotykam wielu pacjentów, którzy zadają mi bardzo podobne pytania. Jedno z nich brzmi: Pani doktor, co właściwie dzieje się, gdy mężczyzna wytryskuje poza pochwą? Czy to ma jakieś znaczenie dla zdrowia? Postanowiłam poruszyć ten temat, ponieważ wokół niego narosło wiele mitów i błędnych przekonań. Dla niektórych to temat wstydliwy, dla innych zwykła codzienność. Jednak najważniejsze jest to, że wpływa on nie tylko na życie seksualne, ale również na zdrowie mężczyzny i jego partnerki. W tym filmie opowiem Wam, co się dzieje w organizmie w momencie wytrysku, czy wytrysk poza pochwą niesie ze sobą jakieś skutki uboczne, jak dbać o erekcję po pięćdziesiątce oraz jak utrzymać zdrową i silną spermę niezależnie od wieku. To, co dziś usłyszycie, może zmienić Wasze spojrzenie na wiele dotychczasowych przyzwyczajeń. Ach, i zanim przejdziemy dalej, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych treści, które przygotowuję specjalnie dla Was. Napiszcie również w komentarzach, czy temat wytrysku poza pochwą kiedykolwiek budził Wasze wątpliwości. To pomoże mi tworzyć materiały, które naprawdę odpowiadają na Wasze pytania i potrzeby. Zapraszam Was teraz do pierwszego rozdziału, gdzie krok po kroku wyjaśnimy, jak ten pozornie prosty akt wpływa na ciało i zdrowie. Kiedy mężczyzna osiąga orgazm, w jego ciele zachodzi szereg złożonych procesów fizjologicznych i hormonalnych. Wytrysk nasienia jest finałem tej reakcji, ale to, gdzie do niego dochodzi, może mieć znaczenie zarówno dla zdrowia, jak i dla psychiki. Dziś przyjrzymy się temu dokładniej, zaczynając od samego aktu wytrysku poza pochwą. Jak wygląda mechanizm wytrysku? Wytrysk to nie tylko uwolnienie nasienia. To także skoordynowana praca układu nerwowego, mięśni dna miednicy, prostaty i pęcherzyków nasiennych. Organizm mężczyzny w czasie orgazmu przechodzi w tryb intensywnej pracy. Wzrasta ciśnienie krwi, przyspiesza tętno, a mięśnie wykonują rytmiczne skurcze.
W efekcie plemniki przemieszczają się przez cewkę moczową i zostają wyrzucone na zewnątrz. Kiedy wytrysk odbywa się wewnątrz pochwy, nasienie trafia do środowiska stworzonego biologicznie do jego przyjęcia. Śluz szyjkowy wspiera ruchliwość plemników i chroni je. Natomiast przy wytrysku na zewnątrz proces zatrzymuje się na etapie samego uwolnienia. Plemniki szybko obumierają, a całe napięcie psychiczne związane z aktem seksualnym może przebiegać inaczej niż zwykle. Dlaczego pary wybierają tę metodę? Najczęściej motywacją jest chęć uniknięcia ciąży. Co ciekawe, wielu pacjentów mówi mi w gabinecie: to naturalna metoda, nie potrzebuję tabletek ani prezerwatywy. Jednak z medycznego punktu widzenia skuteczność tej metody antykoncepcyjnej jest niska. Nawet przy perfekcyjnej kontroli plemniki mogą przedostać się wcześniej w płynie preejakulacyjnym. Zdarza się także, że mężczyzna traktuje wytrysk poza pochwą jako sposób na szybsze odzyskanie kontroli nad własnym ciałem. Jednak często towarzyszy temu napięcie, a niekiedy frustracja obojga partnerów, bo naturalny przebieg aktu seksualnego zostaje przerwany. Konsekwencje dla kobiety. Wbrew obiegowym opiniom, wytrysk poza pochwą nie daje kobiecie dodatkowych korzyści zdrowotnych. Wręcz przeciwnie. Wiele kobiet zgłasza, że taka praktyka zmniejsza satysfakcję, bo kontakt cielesny zostaje przerwany w kulminacyjnym momencie. Niektóre pacjentki opisują także uczucie niedosytu emocjonalnego, co w dłuższej perspektywie może negatywnie wpływać na relacje. Z medycznego punktu widzenia brak ejakulatu w pochwie oznacza też brak korzystnego kontaktu z substancjami biologicznymi, które w niewielkim stopniu mogą oddziaływać na środowisko pochwy. Chociaż nie jest to czynnik decydujący o zdrowiu kobiety, warto zauważyć, że natura nie bez powodu ukształtowała ten proces właśnie w taki sposób. Konsekwencje dla mężczyzny. Wielu mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia zastanawia się, czy taki sposób wytrysku może szkodzić zdrowiu. Odpowiedź brzmi bezpośrednio nie, ale długoterminowe nawyki mogą mieć znaczenie. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na dwa aspekty: psychika i napięcie. Wytrysk poza pochwą często wymaga ciągłej kontroli, co powoduje, że mężczyzna zamiast cieszyć się intymnością, skupia się na unikaniu penetracji do końca. To z kolei zwiększa stres i może wpływać na jakość erekcji. Kondycja nasienia. Jeśli mężczyzna nie dba o swoje zdrowie ogólne, nasienie z wiekiem może tracić na jakości. Nie chodzi tylko o płodność, ale też o zdrowie prostaty, równowagę hormonalną i ogólną sprawność seksualną. Najczęstsze błędy, które obserwuję u pacjentów. Przekonanie, że wytrysk poza pochwą to bezpieczna metoda antykoncepcji. W rzeczywistości ryzyko niechcianej ciąży jest wysokie. Brak troski o ogólną kondycję organizmu, erekcja i jakość nasienia to nie tylko kwestia wieku, ale także stylu życia.
Palenie, nadmierny alkohol, brak ruchu czy przewlekły stres drastycznie pogarszają sprawność seksualną. Unikanie badań kontrolnych. Mężczyźni po pięćdziesiątym roku życia powinni regularnie badać prostatę, poziom testosteronu i ogólną kondycję układu krążenia. Zbyt często jednak zgłaszają się dopiero wtedy, gdy problem jest już zaawansowany. Jakie sygnały ostrzegawcze powinny zwrócić uwagę? Trudności w utrzymaniu erekcji lub jej szybka utrata. Zmiana konsystencji lub koloru nasienia. Ból podczas wytrysku. Spadek libido, który utrzymuje się przez dłuższy czas. Każdy z tych sygnałów jest wskazówką, że warto udać się do specjalisty i sprawdzić, czy w organizmie nie dzieje się coś poważniejszego. Wytrysk poza pochwą sam w sobie nie jest groźny, ale niesie ze sobą konsekwencje emocjonalne i fizjologiczne, które mogą wpływać na relacje i zdrowie seksualne mężczyzny. Najważniejsze, aby zrozumieć mechanizmy, nie ulegać mitom i obserwować własny organizm. W pierwszej części przyjrzeliśmy się samemu mechanizmowi wytrysku i temu, jakie mogą być konsekwencje emocjonalne oraz fizjologiczne wytrysku poza pochwą. Teraz pójdziemy krok dalej i zastanowimy się, dlaczego tak wiele osób wybiera tę praktykę, jakie czynniki ryzyka się z nią wiążą oraz jakie mity najbardziej przeszkadzają w zrozumieniu tego tematu. Dlaczego mężczyźni i pary wybierają wytrysk poza pochwą? Najczęściej słyszę od pacjentów, to najprostsze rozwiązanie. Nie trzeba tabletek, prezerwatyw ani badań lekarskich. Jednak ta prostota bywa złudna. Dla niektórych par to sposób na uniknięcie ciąży, szczególnie wtedy, gdy kobieta nie stosuje antykoncepcji hormonalnej. Dla innych to element psychologiczny. Mężczyzna ma poczucie kontroli nad sytuacją. Zdarza się także, że to kwestia komfortu emocjonalnego, kiedy partnerzy nie są jeszcze gotowi na pełne zaufanie. Problem polega na tym, że wytrysk poza pochwą nie daje pewności, ani w kontekście antykoncepcji, ani w kontekście satysfakcji seksualnej. Przyczyny problemów u mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Wytrysk sam w sobie nie jest problemem, ale z wiekiem mężczyźni zaczynają odczuwać zmiany w organizmie, które wpływają na życie seksualne. Najważniejsze z nich to spadek poziomu testosteronu. Naturalny proces starzenia się obniża poziom tego hormonu, co przekłada się na libido, jakość erekcji i produkcję zdrowego nasienia. Problemy z układem krążenia. Erekcja to nic innego jak efekt prawidłowego przepływu krwi do ciał jamistych prącia. Nadciśnienie, miażdżyca czy cukrzyca bardzo szybko osłabiają te funkcje. Stres i psychika, lęk przed niechcianą ciążą, poczucie utraty kontroli czy brak pewności siebie to czynniki, które mogą osłabić erekcję. Styl życia. Dieta uboga w składniki odżywcze, brak ruchu, nadmiar alkoholu czy palenie papierosów prowadzą do obniżenia jakości spermy i problemów z potencją. Czynniki ryzyka związane z wytryskiem poza pochwą.
Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nie ma większych zagrożeń. Jednak w praktyce obserwuję kilka zjawisk. Przewlekły stres. Mężczyzna, który stale kontroluje moment wytrysku, żyje w napięciu, co negatywnie odbija się na jakości współżycia. Zaburzenia erekcji. U wielu pacjentów pojawia się efekt błędnego koła. Obawa przed przedwczesnym wytryskiem lub ciążą prowadzi do osłabienia erekcji, a to z kolei zwiększa stres. Obniżenie jakości relacji. Partnerka może czuć się niedoceniona lub pomijana, ponieważ akt seksualny nie kończy się w naturalny sposób. Mity, które utrudniają zrozumienie tematu wytrysk poza pochwą, to skuteczna metoda antykoncepcji. To jeden z najczęstszych mitów. Plemniki mogą znajdować się w płynie preejakulacyjnym i wystarczy niewielka ilość, aby doszło do zapłodnienia. Wytrysk na zewnątrz poprawia zdrowie mężczyzny. Nie ma żadnych dowodów naukowych, które by to potwierdzały. Wręcz przeciwnie, ciągłe napięcie związane z kontrolą momentu wytrysku może szkodzić psychice i erekcji. Po pięćdziesięciu roku życia jakość nasienia i tak nie ma znaczenia. To błędne przekonanie. Plemniki starzeją się razem z organizmem, ale styl życia ma ogromny wpływ na ich kondycję. Zdrowa sperma to nie tylko kwestia płodności, ale także ogólnego zdrowia mężczyzny, w tym prostaty. Problemy z erekcją są normalne i nie trzeba nic z tym robić. Owszem, zmiany po pięćdziesiątym roku życia są naturalne, ale nie oznacza to, że należy się im poddać. Istnieją metody, które pozwalają zachować sprawność seksualną i poprawić jakość życia. Rola psychologii i przekonań kulturowych. Nie możemy zapominać, że temat seksu wciąż bywa tematem tabu. Wielu pacjentów mówi mi wprost: pani doktor, o takich rzeczach nie rozmawiało się w mojej rodzinie, nie wypadało pytać. To prowadzi do sytuacji, w której mężczyźni zamiast szukać rzetelnych informacji opierają się na mitach, żartach czy radach znajomych. Tymczasem zdrowie seksualne to integralna część zdrowia człowieka. To, jak postrzegamy siebie jako partnerów, ma wpływ na poczucie wartości, relacje i ogólne samopoczucie. Co możemy zrozumieć z tego etapu? Wytrysk poza pochwą sam w sobie nie jest chorobą ani zagrożeniem, ale wiąże się z psychologicznymi i relacyjnymi konsekwencjami. Po pięćdziesiątym roku życia mężczyzna powinien bardziej niż kiedykolwiek dbać o swoje zdrowie, bo organizm staje się wrażliwszy na złe nawyki. Mity i brak wiedzy są często większym problemem niż sam mechanizm wytrysku. Największym wyzwaniem nie jest sam wytrysk poza pochwą, lecz brak wiedzy, lęk i powielanie mitów. To one prowadzą do błędnych decyzji i problemów, które można by łatwo rozwiązać dzięki rozmowie z lekarzem i zmianie stylu życia. W poprzednich częściach mówiliśmy o mechanizmie wytrysku oraz o mitach i czynnikach ryzyka. Teraz skupimy się na tym, co najważniejsze. Jak dbać o siebie, aby cieszyć się zdrowym życiem intymnym niezależnie od wieku. Kiedy warto zgłosić się do lekarza? Pierwszym krokiem zawsze powinna być świadomość sygnałów ostrzegawczych. Każdy mężczyzna po pięćdziesiątym Roku życia powinien zwrócić uwagę na trudności w utrzymaniu erekcji, które powtarzają się regularnie, wyraźny spadek libido, zmiany w wyglądzie nasienia, kolor, gęstość, ilość, ból podczas wytrysku lub oddawania moczu, przewlekłe zmęczenie czy spadek nastroju. Takie objawy mogą być związane nie tylko z życiem seksualnym, ale także z poważniejszymi problemami zdrowotnymi, jak choroby prostaty, cukrzyca czy zaburzenia hormonalne. Im wcześniej zostaną zdiagnozowane, tym łatwiej można im zapobiec. Jakie badania warto wykonywać po pięćdziesiątym roku życia? Badanie prostaty. Podstawowy element profilaktyki. Rak prostaty we wczesnym stadium często nie daje objawów. Poziom testosteronu, jego niedobór może być przyczyną spadku libido i jakości erekcji. Morfologia i badania krwi pozwalają ocenić ogólny stan zdrowia, poziom cholesterolu i cukru. Badanie nasienia, szczególnie u mężczyzn, którzy chcą ocenić jakość spermy lub planują późne ojcostwo. U S G układu moczowo-płciowego wykrywa zmiany w prostacie, pęcherzu czy jądrach. Rozwiązania i terapie medyczne. Nie każdy problem wymaga leczenia farmakologicznego, ale czasami jest ono niezbędne. Farmakoterapia, leki poprawiające erekcję są skuteczne i bezpieczne, o ile są stosowane pod kontrolą lekarza. Terapia hormonalna. U niektórych pacjentów konieczne jest wyrównanie poziomu testosteronu. Terapia psychologiczna lub seksuologiczna w sytuacjach, gdy problem wynika głównie z napięcia psychicznego. Rehabilitacja urologiczna, ćwiczenia mięśni D N A miednicy, które wspierają mechanizm erekcji. Zdrowe nawyki poprawiające erekcję i jakość spermy. Wielu pacjentów pyta mnie: Pani doktor, czy naprawdę styl życia ma aż takie znaczenie? Odpowiadam zawsze, tak, i to ogromne. Aktywność fizyczna. Regularny ruch poprawia krążenie krwi, obniża poziom stresu i wspiera równowagę hormonalną. Wystarczy trzydzieści minut spaceru dziennie lub trzech treningi w tygodniu, aby zauważyć różnicę. Dieta produkty bogate w cynk, na przykład pestki dyni, orzechy, chude mięso, kwasy omega trzy, ryby, oliwa z oliwek i witaminy z grupy B wspierają zdrowie seksualne. Warto ograniczyć tłuszcze trans, cukier i nadmiar alkoholu. Sen i regeneracja. Brak snu obniża poziom testosteronu i zwiększa ryzyko problemów z erekcją. Minimum siedem godzin snu to inwestycja w zdrowie intymne. Redukcja stresu. Przewlekły stres powoduje wyrzut kortyzolu, który obniża libido i blokuje naturalne mechanizmy erekcji. Techniki relaksacyjne, medytacja czy rozmowa z partnerką są tu nieocenione. Unikanie używek alkohol i papierosy to najwięksi wrogowie zdrowej spermy. Zmniejszają liczbę plemników, pogarszają ich ruchliwość i osłabiają erekcję. Praktyczne wskazówki dla par.
Nie można zapominać, że zdrowie intymne to nie tylko kwestia ciała, ale także relacji. Rozmowa z partnerką, szczerość w związku zmniejsza napięcie i poprawia satysfakcję seksualną. Eksperymentowanie w łóżku wiek nie powinien ograniczać. Zmiana pozycji, wydłużenie gry wstępnej czy wprowadzenie nowych bodźców może poprawić satysfakcję. Wspólna profilaktyka. Pary, które razem dbają o zdrowie, dieta, ruch, badania, mają lepsze wyniki i silniejsze relacje. Obalanie mitów. Część praktyczna: mężczyzna po pięćdziesiątym roku życia nie ma już szans na dobrą erekcję, to fałsz. Przy odpowiedniej profilaktyce i leczeniu można cieszyć się satysfakcjonującym życiem intymnym nawet po siedemdziesiątym roku życia. Wytrysk poza pochwą chroni przed chorobami, nie ma żadnych dowodów naukowych, które to potwierdzają. Sperma po pięćdziesiątym roku życia zawsze jest słabej jakości. Styl życia i profilaktyka mają ogromne znaczenie. Wielu mężczyzn w tym wieku ma wciąż bardzo dobre wyniki badań nasienia. Dlaczego to takie ważne? Bo życie intymne to nie luksus, tylko część zdrowia. Kiedy mężczyzna zaniedbuje swoją sferę seksualną, cierpi nie tylko jego relacja z partnerką, ale także poczucie własnej wartości, zdrowie psychiczne i ogólna kondycja organizmu. Dbanie o zdrowie seksualne po pięćdziesiątym roku życia to nie tylko kwestia leków czy terapii. To przede wszystkim styl życia, profilaktyka i świadomość, że intymność jest naturalną częścią naszego istnienia. Regularne badania, rozmowa z partnerką, zdrowe nawyki i otwartość na pomoc specjalistów pozwalają cieszyć się dobrym zdrowiem i satysfakcją seksualną przez długie lata. Dzisiejszy temat pokazał nam, że coś tak prostego jak wytrysk poza pochwą może kryć w sobie wiele pytań i wątpliwości. Dowiedzieliśmy się, że nie jest to metoda antykoncepcji, na której można w pełni polegać i że niesie ona ze sobą konsekwencje nie tylko fizjologiczne, ale także emocjonalne. Omówiliśmy też, jak bardzo na zdrowie intymne wpływa styl życia, dieta, badania profilaktyczne i gotowość do rozmowy o swoich potrzebach. Chciałabym, abyście zapamiętali z tego materiału trzy najważniejsze rzeczy. Zdrowie seksualne to część zdrowia ogólnego. To nie jest temat tabu, tylko coś, o co warto dbać tak samo jak o serce czy układ krążenia. Erekcja i jakość nasienia po pięćdziesiątym roku życia zależą w dużej mierze od waszych codziennych wyborów. Ruch, dieta, sen i unikanie stresu mają ogromne znaczenie. Rozmowa i profilaktyka ratują nie tylko zdrowie, ale też relacje. Nie bójcie się pytać lekarzy i partnerów o to, co was nurtuje. Wiem, że dla wielu z was to trudny temat, ale pamiętajcie, zdrowa seksualność nie ma wieku. Możecie cieszyć się nią przez długie lata, jeśli tylko dacie sobie na to szansę i zadbacie o siebie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i za to, że spędziliście ze mną ten czas. Mam nadzieję, że ten film rozwiał wasze wątpliwości i dał wam konkretne wskazówki, jak troszczyć się o swoje zdrowie intymne. A jeśli ten materiał był dla was wartościowy, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz z waszym pytaniem lub doświadczeniem i podzielcie się tym filmem z bliskimi.
Dzięki temu wspólnie możemy przełamywać tabu i dbać o to, co naprawdę ważne: o zdrowie, relacje i jakość życia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.